Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie na kolejnym spotkaniu z astrologią. Tym razem mamy tydzień od 6 do 12 maja. 6 maja, poniedziałek. Na niebie mamy pusty bieg Księżyca aż do godziny 13:27. No i oczywiście na pewno z tą sytuacją już się wielokrotnie spotykaliście, a zatem nie będę się w ogóle na niej skupiać. Macie już swoje doświadczenia, albo nie macie, albo tego w ogóle nie zauważyliście i też jest bardzo dobrze. O wiele istotniejsze jest to, że o godzinie 20:26 Merkury zmienia znak, czyli przechodzi do Byka. A fajnie, Słońce w byku, Merkury w byku, no to będzie się działo bardzo ciekawie. I zmienia się charakter jego działania. Jeżeli Merkury jest w znaku kardynalnym, to Merkury kardynalny zawsze inicjuje. Natomiast Merkury w byku ustala pewne zasady. Zawsze Merkury jest aktywny. No, to jest normalne. On nigdy nie będzie działał w sposób pasywny. Natomiast w tej aktywności, dzięki temu, że znajduje się w znaku byka, jest bardziej metodyczny. Zatem, jeżeli chcecie dopiąć coś na ostatni guzik, bądź załatwić coś na ostatnią minutę, to postarajcie się to zrobić, zanim Merkury znajdzie się w byku. Czyli poniedziałek macie do dyspozycji, oczywiście nie cały, bo Merkury o 20:26 już zmienia znak. A Merkury w byku jest bardziej wyważony. Stara się działać w oparciu o fakty i realia, mniej mówi, więcej analizuje. Chociaż oczywiście nigdy nie traci swojego pierwotnego charakteru, czyli komunikowania się. A jednak te komunikaty dzięki temu, że jest w byku, są bardziej treściwe. I proszę o tym pamiętać, że Merkury w byku zawsze wymaga treści i faktów, oczywiście z pewnymi wyjątkami, o których będę mówiła podczas pobytu Merkurego w tym znaku, ale póki co trzeba przy nim trzymać się faktów. 7 maja, wtorek. Mówiłam oczywiście o tym, że czasem Merkury w byku robi odstępstwa od wymogów rzeczywistości. No i mamy jeden z takich dni prawie że od razu. A na niebie dominuje kwadratura Księżyca do Neptuna, ale zaraz po niej mamy również spotkanie w aspekcie kwadratury Wenus z Plutonem.
Co się dzieje w takim układzie? No to posłużę się Edytą Bartosiewicz, która kiedyś śpiewała, że skłamałam, z palca wyssałam. No coś takiego a mamy w tym dniu. Również mamy uczucie zawodu. Zawodzą ludzie, zawodzą nasze odczucia, nasze oczekiwania oczywiście. A do tego wszystkiego mamy jeszcze przygnębiające wrażenie, że nic nas dobrego dzisiaj nie czeka, nic nam się nie udaje, ani miłość, ani szczęście nam nie dopisują. I oczywiście na cokolwiek pozytywnego trzeba sobie zasłużyć. Tak może oczywiście być, niekoniecznie musi. Więc to jest taki czas, kiedy przechodzimy mnóstwo testów, egzaminów, czujemy się represjonowani, a nasze heroiczne wysiłki i tak mogą zostać niedocenione. Czyli napracowawszy się na koniec dniówki możemy usłyszeć, że chyba nie zrozumiałaś, nie zrozumiałeś tego, o co mi chodziło. Taki mamy wtorek niestety. 8 maja, środa. Aż do godziny 11 mamy znowu pusty bieg księżyca. Możemy go potraktować neutralnie. Tak jak często mówię, to jest wszystko kwestia doświadczenia, na jakie układy jesteście bardziej reaktywni, a jakie właściwie nie robią na Was żadnego wrażenia. Ja mówię tylko o ogólnych sekwencjach, jakie panują na niebie. A więc ten pusty bieg księżyca traktujemy neutralnie. Księżyc przechodzi do znaku raka. My natomiast doświadczamy pierwszej koniunkcji Merkurego z Uranem, bo pamiętacie, że on sobie poszedł do byka. I w związku z tym jest to układ bardzo odkrywczy. Rozumujemy wielopoziomowo, widzimy wielopoziomowo. Naszym atutem jest na pewno otwarty umysł, zdolność konceptualizowania wszystkiego, bardzo nadzwyczajna wręcz przenikliwość myśli. Może i nie potrafimy się skoncentrować, no dobrze, może i nie potrafimy też działać ani myśleć rutynowo, no bo jednak Merkury i Uran tego nie potrafią zrealizować. Natomiast wychwytujemy w lot każdą koncepcję, znajdujemy nietypowe, innowacyjne rozwiązania. Myślą wybiegamy daleko w przyszłość. Mało tego, przewidujemy przyszłe trendy i też nawiązujemy nietuzinkowe znajomości, więc fajny czas dla tego typu działań. A 9 maja, czwartek, no i cóż, pozwolę sobie na prywatę. Wszystkiego najlepszego moja mamusiu, ma dzisiaj urodziny. A 9 maja jest czasem na świętowanie, fetowanie i ogólnie rzecz biorąc odbieganie nieco od rzeczywistości. To jest taki moment fajny, więc fajnie, że na przykład niektórzy mają urodziny. Mamy Słońce w sekstylu do Neptuna. No i stąd to fetowanie, świętowanie. Warto sobie w tym dniu pozwolić na wzniosłe myśli, na to, by wydobyć z siebie lepszą stronę. To jest ten układ Słońce-Neptun.
A zatroszczmy się o starszych, wesprzyjmy fundacje działające na rzecz słabszych czy chorych, weźmy na spacer bezdomnego psa, czy też zaktywizujmy się na rzecz Matki Ziemi. Powiem tak, to jest Słońce Neptun. Naprawdę inne przedsięwzięcia nie mają sensu, gdyż świat w czwartek potrzebuje nieco mistycyzmu, romantyzmu, nieco misji, potrzebuje dobrze kończącej się bajki i wiary w to, że dobro istnieje i czasem zwycięża. 10 maja, piątek. Księżyc w znaku Raka. No i co? No i aspektuje niekorzystnie Saturna i Plutona, to już wiecie. Czasem jest tak, że na niebie mamy tyle samo układów harmonijnych, co nieharmonijnych i wtedy można liczyć na to, że opanujemy trudne wpływy. A w piątek niestety takie zjawisko nie zachodzi. Relacje z ludźmi są usztywnione, naładowane, przeładowane emocjami intensywnymi, ale one idą jednak w kierunku niechęci do drugiego człowieka. Zatem może to grozić przepychankami w pracy, kłótniami, czy też wręcz walką o władzę w rodzinie, czy też wybuchami niezadowolenia ogólnie. No i taki trudny piątek czasem się też zdarza. 11 maja, sobota. No to już mamy lepiej, znacznie spokojniej, jesteśmy wytonowani, jesteśmy ostrożniej, uważnie przyglądamy się innym, nie mamy ochoty wszczynać wojen, nie ma tego w nas. Zauważcie, że czasem coś takiego jest, czasem nic się takiego nie dzieje. To jest taki dzień, gdzie mamy świadomość konsekwencji swoich własnych działań. Czyli jeżeli chcemy o coś zawalczyć lub przedstawić w korzystnym dla siebie świetle, to sobota doskonale się do tego nadaje. To, co logiczne i spójne, wcześniej dobrze przygotowane, na pewno w sobotę nam się uda. 12 maja, niedziela. Na niebie wprawdzie kwadra, czyli mamy Słońce i Księżyc w odległości 90 stopni do siebie, ale większość aspektów zdecydowanie po stronie jasności, więc mamy układy harmonijne. Umilajmy zatem sobie w niedzielę życie zabawą, spotkaniami towarzyskimi, szczerością uczuć i zamiarów. Dzisiaj niechaj ten dzień będzie lustrem, czyli niechaj ten dzień będzie taki, aby drugi człowiek był dla nas takim lustrem. Potraktujmy go tak, jakbyśmy chcieli, by nas traktowano. Doceniajmy to, co mamy, doceniajmy to, z kim jesteśmy i gdzie jesteśmy. To jest taki dzień, gdzie można wyrazić wdzięczność innym ludziom, tym wszystkim, którym zawdzięczamy opiekę, troskę. Cieszmy się z tego, że jesteśmy razem.